Ruszyła butelka. Ruszyło. Ruszyło. I patrz, co się dzieje.
O, cicho, no, fakt, ruszyło.
Jak policja przyjedzie.
Ruszyły.
Zaraz się tu młodzież zlinczuje.
No, kolego.
<laughs> Za te flary.
To jest teraz ciekawe, co się będzie działo.
Może to być tylko, że to po prostu się te rzeki...
Tam jest wir. Po prostu.
Mhm.
Tam jest taki martwy punkt.
Ale przejmie go tam. Niestety nie pójdzie tu. Kłamią. Niestety w podręcznikach kłamią. Nie trzeba było rzucić nawet pod tamten brzeg, żeby odpłynął.
No.
Niestety.
No, ale przynajmniej ładnie to wygląda. <laughs> Mimo wszystko.
Czyli jednak kłamią. Czyli to nie jest żaden cud natury, umówmy się.
Koszek tak?
Ale to nie jest natury. To cystersi wykopali.
Natury? Cystersi to wykopali?
No tak.
No jak?
Nie, nie, nie.
Tak czytałam.
Nie, to jest naturalne, właśnie chodzi o to, nie, nie.
Ale oni to uregulowali, pogłębili.
No
Oni tutaj paluchy maczali.
Popatrz, jak poszła butelka. Widzisz, co się stało?
to.
Znaczy wiesz, no może pogłębili, ale generalnie jest to
Tylko nie paluchy! Tylko nie paluchy!
No.
<laughs>
naturalne skrzyżowanie rzek, właśnie o to tu chodzi.
No. Justynka, bo się przestaniemy lubić. <laughs>
Niestety, to jest kłamstwo. I to tak ewidentne.
A sprawdzałeś głębiej?
A zagłębiej.